Pan się podzielić wrażeniami, jak się zbierało dzisiaj na tym finale?
Witam, witam, dzień dobry. Zbieram już szósty raz na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Zbierało się bardzo dobrze. Pogoda na szczęście dopisała. Z rana tylko troszeczkę padał deszcz. Później mamy świetną, fantastyczną pogodę. Także wszystkim się zbiera bardzo, myślę, bardzo dobrze.
Czy mieszkańcy chętnie dzielą się datkami?
Tak, bardzo, bardzo chętnie. Mają bardzo otwarte serca. Są bardzo szczodrzy i dzielą się naprawdę swoimi pieniędzmi, wrzucają bardzo chętnie do puszki.
Czyli takie newralgiczne miejsca to jastrzębskie kościoły, jak się domyślam.
Przede wszystkim tak, udało mi się też jak gdyby odwiedzić nasze jastrzębskie stacje benzynowe. Wszędzie tam, gdzie są jacyś ludzie, gdzie chodzą, wszędzie tam staram się być i tą puszkę im dawać.
A teraz mam do pana pytanie jako do nauczyciela, pedagoga. Ta akcja Finał WOŚP, czego może nauczyć ludzi młodych i nie tylko?
No przede wszystkim jest to działanie przez pomaganie, tak? Więc pomaganie to jest w ogóle to jest miarą naszego człowieczeństwa. Daje nam wiele radości dla nas samych, a zarazem pomagamy innym. Więc jest to najlepsza rzecz, jaką możemy sobie wyobrazić.
Mhm.